Cześć, nazywam się Marcin Jusiński, jestem ambasadorem marki Olivia Garden. Witajcie w naszym świecie. Szczotki Healthy Hair wykonane są z naturalnego bambusa. Antystatyczne włosie skutecznie zapobiega elektryzowaniu się włosów. Duże otwory wentylacyjne w korpusie szczotki gwarantują lepszy przepływ powietrza. Healthy Hair to kolejna linia szczotek, którą wykorzystam zaraz do ondulacji fenowej. Jest to kolekcja szczotek wykonanych z naturalnego bambusa, przez co jest eko.